Elo widzowie, dzisiaj stylizujemy Mikołaja i zastanawiam się, w jaką stronę tutaj by pójść. Czy bardziej pofantazjować, czy po prostu ubrać go normalnie jak chłop. Co wy na to? Jeden czy dwa, Nikolas?
Dwa. Mikołaj musi założyć strój kąpielowy od Exit Movement, a następnie misji sukienka. Jeżeli tego nie zrobi, to ma 5 minut na wypier... miejsca, prawda, pani Hanno?
Tak.
Dobrze, dzięki wielkie.
No to chyba sukienka, no co mam powiedzieć, no. Rura!
Nie sukienka, proszę.
Sukienka. So cute. Zrobimy z niego po prostu landrynę, co wy na to?
Dobra, ale do tego te buty mi
Ale już nie wejdzie w to. Landryna vibe. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Super. Patrzcie, takie. Won! No do przymierzalni, rura, no! On już załamany. Dodajmy takiej babuszkowej klasy może, co? Mhm. Princeska. Mam pomysł. Mikołaj to boss kazał. So cute, oh my god. Cały fit. Jeżeli naprawdę nie będzie chciał założyć tej sukienki, to jest okej. Znajdziemy jeszcze coś w zamian za to. Będziemy mu to dać, zobaczymy reakcję. This is for ya.
Takiej opcji nawet. Nie, nie za długa? Nie ma takiej opcji.
Wydaje mi się, że dupy nie będzie widać. Czy to jest tylko babeczka?
Nie ma takiej opcji.
Czy to się zmieścisz w to?
Nie.
No to będziesz musiał się zmieścić. Proszę. No klasa. Kochani, elegancik, patrzcie. Wszystko ze sklepu N-Hype, pamiętajcie, dajcie ocenkę w komentarzu.